Jak to zwykle bywa, każdy produkt ma swój początek na linii produkcyjnej. W moim przypadku były to rekrutacje inżynierów dla fabryk. Tak zaczynałem swoją karierę zawodową wiele lat temu. Rekrutując dla branży spożywczej, metalowej, automotive czy chociażby retail. Rekrutując dla przemysłu miałem okazję poznać, jak działa branża produkcyjna w naszym kraju dosłownie od kuchni. Podczas mojej pracy dla przemysłu najbardziej podobało mi się jednak to, jak łatwo można było nawiązywać nowe kontakty, chociażby na różnego rodzaju eventach. Nawet do dziś istnieje bardzo wiele różnych ciekawych inicjatyw, które promują, a także integrują branżę produkcyjną w Polsce. Profesjonaliści na takich wydarzeniach mogą się nie tylko poznać, wymienić doświadczeniami, ale także pozyskać nowych klientów, gdyż oni też są zapraszani. Istotnym aspektem jest przeważnie to, że na większości wydarzeń, na jakich uczestniczyłem, była właśnie możliwość obiektywnego wyboru, bez promowania wyłącznie jednej marki czy rozwiązania. Kiedy w 2018 roku trafiłem do branży ERP, od razu coś zaklikało i zauważyłem ogromny potencjał, jaki oferują systemy klasy ERP. Zrozumiałem, że nawet firmy produkcyjne mają jakieś systemy i rozwiązania informatyczne, bez których linie produkcyjne dosłownie zatrzymują się w miejscu. Od samego początku brakowało mi branżowych wydarzeń nie tylko po to, żeby móc poznać nowych ludzi z branży ERP, wymienić się doświadczeniami, ale też by móc zobaczyć kilka systemów ERP za jednym zamachem, różnych producentów. Byłem na kilku eventach związanych z ERP, ale za każdym razem były to firmowe spotkania promujące jedno rozwiązanie organizatora wydarzenia. Zrobiłem research i okazało się, że w Polsce nie było jeszcze wydarzenia, na którym kilku producentów systemów ERP podejmuje wyzwanie, jakim jest chęć wyjścia do ludzi czy wymiany branżowych doświadczeń. Uznałem, że nadeszła pora, by to zmienić. Tak powstało wydarzenie, jakim jest Kongres ERP RE:FRAME, który odbędzie się 8 października w Katowicach. Wydarzenie jest niezależne, nie promuje jednego konkretnego rozwiązania ERP. Na scenie wystąpią nie tylko dostawcy różnych systemów ERP, tak jak powiedziałem, ale też eksperci zajmujący się branżą od lat. Wydarzenie będzie zawierało także elementy rywalizacji. Publiczność będzie głosowała na najlepszy system. Zwycięzca otrzyma tytuł ERP Champion. To nie wszystko, bo finałowym punktem części oficjalnej będzie pierwsza w historii naszego kraju debata przedstawicieli różnych systemów ERP, podczas której zastanowią się nad przyszłością ERP w Polsce.
Na koniec oczywiście część nieoficjalna, czyli after party środowiska z niespodziankami. Zapraszam do wzięcia udziału, ponieważ mówiąc tak szczerze po ludzku od siebie, czegoś takiego brakowało w naszym kraju i warto po prostu się spotkać na żywo. Ilość miejsc ograniczona.